Sharp/NEC Competence Days 2024. Shure w kwestii bezpieczeństwa. Firma iiyama przedstawia nowe ekrany dotykowe. Firma Newline Interactive w konkursie Nauczyciel Roku 2024. Badania firmy Sony. Nowości firmy SteelSeries. Nowe kamery firmy Panasonic. To już 110. wydanie AV iT News. Zostańcie z nami. Od 10 do 11 października w Krakowie odbyła się najważniejsza konferencja branży pro AV w Polsce, czyli Sharp/NEC Competence Days 2024. Była to już 15. edycja tej imprezy, podczas której świętowano 30. rocznicę istnienia firmy Sharp/NEC w Polsce, która istnieje do dzisiaj pod przewodnictwem Mariusza Orzechowskiego. Żeby to podsumować, sięgnijmy po liczby. W konferencji uczestniczyło około 400 osób, w tym 22 co-sponsorów, którzy reprezentowali 50 marek, co było rekordem tego eventu. Podczas dwóch dni święta firmy Sharp/NEC odbyło się 19 sesji hands-on i 17 prelekcji. Na 1500 metrach kwadratowych strefy Expo można było odwiedzić 28 stoisk, co było również rekordem tej imprezy. Natomiast podczas gali wieczornej Mariusz Orzechowski wraz ze swoim zespołem wręczył statuetki Sharp/NEC Awards 2024, czyli nagrody za osiągnięcia biznesowe w bieżącym roku, a także statuetki Business Stars, czyli Oscary, za 30 lat współpracy z firmą Sharp/NEC. Dodatkowo Mariusz Orzechowski otrzymał od swojego zespołu specjalną nagrodę Superstar. Na koniec wszyscy bawili się do niezwykle energetycznej muzyki zespołu Ex Mana. Serdecznie gratulujemy firmie Sharp/NEC i Mariuszowi Orzechowskiemu, że przez 30 lat istnieje na rynku polskim i z tego co wiemy ma się nieźle. My natomiast jako kanał AV iT byliśmy patronem medialnym Sharp/NEC Competence Days 2024. Dla nas też to był rekord produkcyjny. 3 debaty, 23 wywiady, 6 relacji ze stoisk, tysiące zdjęć i filmowa relacja z tego wydarzenia. A wszystko w 3 dni. Efekt naszej pracy już teraz możecie śledzić na kanale AV iT.
Firma Shure ostrzega, że bezpieczeństwo dźwięku w sieci jest kluczowym elementem ochrony sieci AV. W dzisiejszych czasach sieciowe rozwiązania audio stają się coraz bardziej powszechne w firmach i instytucjach, które stawiają na zdalną współpracę. Urządzenia takie jak mikrofony, głośniki czy procesory sygnałowe umożliwiają efektywne prowadzenie spotkań i zapewniają poufność rozmów z klientami. Jednak im więcej takich urządzeń podłączonych jest do sieci, tym więcej potencjalnych zagrożeń, które mogą wpłynąć na bezpieczeństwo danych. Z przeprowadzonego przez markę Shure badania wynika, że 82% organizacji na rynku światowym ma trudności z identyfikacją i zabezpieczeniem urządzeń podłączonych do sieci. Dlatego powstał ekosystem Microflex Shure, w którym zastosowano rozwiązanie Shure Audio Encryption, oparte na algorytmie AES 256, który jest powszechnie wykorzystywany m.in. przez banki, agencje rządowe czy instytucje medyczne. Shure w tej kwestii rekomenduje również ustalanie unikalnych haseł, aktualizację oprogramowania i firmware'u, aktualizację komputerów, a także wyłączanie nieużywanych funkcji, wyłączanie portów i usług, które nie są potrzebne. Japońska firma iiyama prezentuje monitory wielkoformatowe z nowej serii 39 w pięciu rozmiarach 32 cale, 43 cale, 50 cali, 55 cali oraz 65 cali. Zastosowane w nich panele IPS zapewniają żywe, naturalne i przyjemne dla oka kolory, niezależnie od tego, pod jakim kątem je oglądamy. Wysoka rozdzielczość 4K czy 1840 na 2160 pikseli gwarantuje szczegółowy obraz, nawet z bardzo bliskiej odległości. Oprócz tego cechuje te monitory precyzyjna dotykowa obsługa. Ewentualne zarysowania ekranu nie mają wpływu na działania funkcji dotykowej. Panel rozpoznaje dotyk wykonywany palcem, także w rękawiczce lateksowej lub specjalnym rysikiem. Ponadto monitory są wyposażone m.in. w iSignage CMS, czyli platformę do zarządzania treściami Digital Signage, która umożliwia ich łatwą prezentację oraz bezpieczne zarządzanie wyświetlaczami. Oprócz tego znajdziecie tam preinstalowaną aplikację iShare, która pozwala udostępniać, przesyłać strumieniowo i edytować treści z dowolnego urządzenia bezpośrednio na ekranie i przekształcić spotkania zespołu w szybką i bezproblemową sesję interaktywną. Dzięki możliwości instalacji w poziomie lub pionie i pracy w trybie 24/7 nowe monitory iiyama z serii 39 idealnie sprawdzą się w handlu, ale również w małych salach konferencyjnych typu Huddle Room.
W konkursie Nauczyciel Roku 2024 jury pod przewodnictwem profesora Stefana Kwiatkowskiego, członka Prezydium Komitetu Nauk Pedagogicznych Polskiej Akademii Nauk, wybrało 13 finalistów. Nauczycielski Oscar ostatecznie trafił w ręce pana Gabriela Wołosewicza, nauczyciela przedmiotów zawodowych w Powiatowym Zespole Szkół w Redzie imienia Maurycego Mochnackiego. Organizatorem konkursu jest wydawnictwo Głos Nauczycielski, współorganizatorem jest minister edukacji, a patronem honorowym Związek Nauczycielstwa Polskiego. Wyniki konkursu zostały ogłoszone 8 października podczas 22. Gali Nauczyciela Roku, odbywającej się na Zamku Królewskim w Warszawie. O oprawę multimedialną wydarzenia zadbała jak zwykle firma Newline Interactive, która również ufundowała nagrodę indywidualną dla nauczyciela roku, czyli monitor Newline Flex, zaś dla szkoły, w której ten nauczyciel pracuje, monitor interaktywny Newline Lyra Pro. Newline Interactive wspiera edukację na różne sposoby, ale udział w tym wydarzeniu ma dla nas szczególne znaczenie. Docenianie ludzi, którzy z pasją i z zaangażowaniem poświęcają swój czas, żeby dać dzieciom szersze możliwości i podsycić apetyt na wiedzę, to nasz obowiązek, informuje Piotr Morko, Senior Marketing Manager Newline Interactive Europe. Na koniec warto przypomnieć, że nauczyciel z poprzedniego roku, pan Radosław Potrac, zaprasza na YouTubie do oglądania serii materiałów ze szkół, które zrobiliśmy wraz z firmą Newline Interactive. Jeden z nich można już teraz oglądać na kanale AV iT. Firma Sony zaprezentowała niedawno nowe badania dotyczące podejścia pracodawców do zrównoważonego rozwoju w branży medialnej i rozrywkowej w Europie pod tytułem Środki i sposób myślenia – stan zrównoważonego rozwoju w branży medialnej. I tak, pozytywną wiadomością jest, że choć tylko 40% firm zależało na tym, by być postrzeganymi jako bardziej zrównoważone, 73% z nich wdrożyło zmiany operacyjne w celu zmniejszenia swojego wpływu na środowisko. Najczęściej podejmowanymi działaniami były przegląd niezbędnych wymagań dotyczących podróży i liczby pracowników potrzebnych w miejscu pracy oraz zmiany operacyjne na miejscu. Szczególnie interesujące było jednak to, że ponad połowa respondentów nie zgodziła się z stwierdzeniem, że to klienci, użytkownicy końcowi lub widzowie byli siłą napędową zmian wprowadzonych przez organizacje medialne. Zamiast tego wskazali, że największy wpływ na to mieli pracownicy ich organizacji.
SteelSeries to oryginalna marka sprzętu e-sportowego inicjująca rozwój profesjonalnego gamingu na całym świecie. W 2022 roku firma SteelSeries dołączyła do rodziny duńskiej marki GN Group, pod którą znajduje się m.in. firma Jabra. GN Group jest globalnym liderem w innowacyjnych i inteligentnych rozwiązaniach komunikacyjnych audio i wideo sprzedawanych w 100 krajach na całym świecie. Tymczasem firma SteelSeries jest twórcą przełomowej linii słuchawek Arctis Nova i wprowadza na rynek nowe słuchawki douszne Arctis Game Buds. Ponad 62 tysiące skanów uszu pomogło stworzyć idealny design tych nowych słuchawek. SteelSeries jako pierwsza marka w branży wprowadza unikalny zestaw funkcji dla gamingowych słuchawek dousznych, w tym łączność z aplikacją Arctis App, która umożliwia personalizację dźwięku za pomocą parametrycznego equalizera oraz ponad 100 gotowych ustawień dźwiękowych dostosowanych do konkretnych gier. Dodatkowo słuchawki oferują dźwięk przestrzenny 360 stopni, aktywną redukcję szumów, system Quick Switch Wireless oraz stabilne połączenie bezprzewodowe o ultraniskim opóźnieniu 2,4 GHz dzięki nowemu nanoodbiornikowi USB-C. Natomiast dzięki trzykrotnemu dodatkowemu ładowaniu w etui można korzystać z tych słuchawek nawet przez 40 godzin. Firma Panasonic Connect Europe zaprezentowała dwie nowoczesne kamery wielofunkcyjne 4K, które będą stanowić przełom w produkcji wideo. Modele AW-UB50 i AW-UB10 to zaawansowane rozwiązania, które oferują nową jakość w zakresie filmowania i transmisji obrazu na żywo. Kluczowe cechy nowych kamer Panasonic to w przypadku modelu UB50 wyposażenie go w pełnoklatkową matrycę MOS oraz funkcję vlog, idealną do kinowej produkcji wideo. W przypadku modelu UB10 wyposażonego w matrycę MFT Micro 4.3 z funkcją Vlog L, doskonałą do produkcji korporacyjnych i edukacyjnych materiałów filmowych. Obie kamery obsługują wszystkie popularne protokoły IP i oferują zaawansowaną technologię autofocus oraz Dual Native ISO. Ponadto kamery UB50 i UB10 charakteryzują się kompaktową budową, co umożliwia użycie ich nawet na gimbalu. Oferują również wsparcie dla zdalnego sterowania oraz możliwość łatwej integracji z istniejącymi systemami kamer. Premiera obu modeli planowana jest na pierwszy kwartał 2025 roku. I to już wszystko w tym wydaniu AV iT News. Zostańcie z nami. Tak jak wspominałem na początku, będzie się pojawiało coraz więcej materiałów z Sharp/NEC Competence Days 2024, ale również inne materiały, między innymi za tydzień newsy. Udanego tygodnia, cześć!